Jacek Jarnot, napastnik Podlesianki. Jacek, to teraz już tak na spokojnie. 3-3 z LKS-em Goczałkowice Zdrój. Szanujemy punkt, ale jest niedosyt.
No tak, na pewno. Już rozmawialiśmy i powiedziałem to i podtrzymam te słowa, że z tego meczu mamy tylko punkt, a nie 3, bo tak jak mówię, z przebiegu, gdzie przegrywaliśmy 2-1 do przerwy, wyciągamy na 3-2 u siebie. No i gdzieś tej koncentracji nam w końcówce znowu brakuje i tracimy bramkę na 3-3 i mamy tylko punkt, tak jak już powiedziałem.
No dzisiaj dołożyłeś kolejną bramkę w tym sezonie. Fajną okazję miałeś też w pierwszej połowie, gdzie próbowałeś zrobić na zwód obrońca, no ale tam nie udało się oddać strzału. Zła decyzja, można było strzelić wcześniej?
Myślę, że tak, mogłem podjąć decyzję szybszą o strzale. Nie zrobiłem tego. Drugie tempo też również mogłem strzelać z lewej nogi, jak już sobie tego obrońcę nawinąłem, ale koniec końców ta sytuacja, no niestety można powiedzieć, że była stracona, bo nie mieliśmy z tego żadnej korzyści.
Przed nami bardzo dwa ciężkie wyjazdowe spotkania na koniec tego roku kalendarzowego. Najpierw Miedź 2 Legnica, bardzo mocny zespół, wicelider tabeli. O punkty będzie ciężko, no ale pojedziemy, żeby zapunktować.
Tak, w każdym meczu będziemy grać o pełną pulę. Można powiedzieć, że te mecze wyjazdowe mamy lepszy bilans, więc zrobimy wszystko, żeby ten bilans jeszcze poprawić na koniec roku. U nas meczu nie ma, zakończyła się ta seria znowu remisem, no ale to mówię, na wyjeździe mamy lepszą serię i zrobimy wszystko, żeby zrobić jak najlepszy wynik w tych dwóch spotkaniach.
A te mecze domowe już dzisiaj można podsumować, bo tak jak wspomniałeś, ostatni mecz w tym roku, no chyba do końca nie jesteśmy zadowoleni z tych wyników osiąganych przy Sołtysiej.
Tak, na pewno już za dużo można powiedzieć tych remisów i te punkty, gdzie powinniśmy mieć 3, zawsze ten jeden, mówię, tych dwóch, tych takich sytuacji, gdzie tych dwóch punktów nam brakuje, bo nie wygrywamy tych spotkań, no to można policzyć, no gdzieś 3-4 takie spotkania były i tych punktów byłoby więcej i sytuacja byłaby lepsza, ale tak jak mówię, nie załamujemy się, robimy swoje i w tych spotkaniach ostatnich będziemy robić wszystko, żeby 3 punkty przywieźć na Sołtysią.